Teraz mają fajnie, mają bunkier taki.
Najbardziej skutecznych armat, jakie były używane przez całą drugą wojnę światową. Niemcy, wiedząc, że nie są w stanie wyprodukować takiej ilości czołgów, która zapewniłaby im bezwzględną przewagę na froncie, zdecydowali się wykorzystać podzespoły do stacjonarnych stanowisk artyleryjskich. W ten sposób powstały Panzerturmy. Panzerturmy, które rozmieszczano praktycznie na wszystkich frontach w Europie. Największą ilość tej broni zainstalowano na froncie włoskim. Między innymi z takimi właśnie Panzerturmami musieli radzić sobie żołnierze drugiego Korpusu Polskiego, którzy zmierzali w stronę Monte Cassino. Ale tutaj na froncie wschodnim również nie brakowało tych wież. W Polsce zainstalowano je między innymi w rejonie Płocka, w rejonie Kostrzyna nad Odrą. czterdziestego piątego roku Armia Czerwona dotarła do Odry, uchwyciła pierwsze przyczółki. Rejon Szczecina pozostawał taką enklawą, do której nie prowadzono uderzeń praktycznie aż do marca. Dopiero po przegrupowaniu drugiej Armii Pancernej Gwardii, która dotarła nad Odrę pod koniec stycznia, przegrupowano te oddziały i skierowano je w stronę Szczecina. W tym czasie trwało przygotowanie miasta, które przekształcono w twierdzę. Takich miast twierdz było kilkanaście na froncie wschodnim. Między innymi taką twierdzą był Kołobrzeg, był Grudziądz, był Kostrzyn. I właśnie w tych punktach nazywanych łamaczami fal, które powstrzymywać miały natarcie radzieckie w kierunku dzisiejszego terytorium Niemiec, miał trwać opór do ostatniego żołnierza. W Szczecinie cała sytuacja obronna przesunęła się aż do pierwszych dni marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Mimo że w lutym już było wiadomo, że Armii Czerwonej nie da się zatrzymać, a utworzona w styczniu Grupa Armii Wisła, dowodzona przez Reichsführera S S Heinricha Himmlera, która miała utrzymać Pomorze, nie zdoła tego zrealizować. Na początku marca zdecydowana. Kierowca zdecyduje się zawrócić, ale co jest najważniejsze, uzyskał informację na temat tego, gdzie znajdują się pozycje niemieckie. Za chwilę poinformuję pozostałych żołnierzy radzieckich o tym, że wróg jest blisko. Zielona flara znaczy odpowiedź ze strony żołnierzy zebranych, zebranych armaty kalibru siedemdziesiąt milimetra dwadzieścia siedem na trzydzieści siedem. Jedną z ciekawszych konstrukcji używanych w czasie drugiej wojny światowej. Radzieccy piechurzy rozpoczynają natarcie. Niemcy, widząc T pięćdziesiąt siedem, wycofują się na stanowiska za Panzerturmem. Wiedzą, że nie utrzymają okopów. Wiedzą, że to się nie uda. W ich stronę lecą pierwsze granaty radzieckie. Odzywa się artyleria ze wzgórza. Odzywają się ściągnięte moździerze. Pod osłoną wybuchów żołnierze niemieccy rozpoczynają odwrót. W tym czasie załoga T pięćdziesiąt siedem pogania swoich towarzyszy. Wszyscy zostają spieszeni, wszyscy ruszają do ataku, a samo działo samobieżne rusza, ryzykując konfrontację z Panzerturmem. Stanowisk niemieckich. Załoga Panzerturma namierzyła cel. Ładowniczy załadował pocisk przeciwpancerny. Panzerturm oddał strzał. Grenadierzy, kryjąc się przed ostrzałem radzieckim, wycofują się na coraz dalsze pozycje. W stronę Niemców lecą granaty. W stronę... Szanowni Państwo, żołnierze radzieccy zdobyli pozycję wieży numer osiem. Wieży, która znajdowała się kilometry stąd. Znajdowała się jako jedna z sześciu w ramach struktur obronnych twierdzy Szczecin. Jest dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Żołnierze radzieccy wspierani przez artylerię, przez działa samobieżne dotarli do Szczecina. Miasto skapitulowało, ale w tym mieście, w Szczecinie i w rejonie będzie się jeszcze działo sporo. Musimy się dziesiątej rocznicy zakończenia walk o Szczecin, zakończenia walk w gminie Kołbaskowo. Drodzy Państwo, jeszcze moment, jeszcze chwila, bo do momentu, kiedy nie rozbroimy ładunków, nie będzie można przejść przez taśmę, ale dosłownie pięć minut i już będzie można podejść do sprzętu, obejrzeć stanowisko Panzerturm, które dzisiaj tak, takie duże zainteresowanie wśród Państwa budziło. Porozmawiać z rekonstruktorami, porozmawiać z uczestnikami tego widowiska, widowiska Związanego z siedemdziesiątą rocznicą zakończenia walk o Szczecin. Widowisko. Widzą Państwo e, rekonstruktorów, którzy maszerują e, teraz przed Wami. E, ten ważny gest e, podziękowania, tu nie ma agresji, to wszystko jest e, teatr. Drodzy Państwo, grupy, które przygotowały to widowisko dla Państwa. Stowarzyszenie Zachód tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery ze Szczecina, Grupa Rekonstrukcji Historycznej, Stowarzyszenie pięćset czterdzieści dziewięć z Polic, Grupa Rekonstrukcji Historycznej Grad z Grodziska Wielkopolskiego, Stowarzyszenie Przedmoście Piła z Piły, Grupa Rekonstrukcji Historycznej Die Fünfte Jäger Division z Gorzowa Wielkopolskiego, Podkarpackie, przepraszam, Stowarzyszenie Miłośników Militariów z Rzeszowa, drodzy Państwo. Z Rzeszowa koledzy jechali do nas całą noc. Proszę Państwa,